Cześć kochani, w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam opowiedzieć, co zamierzam robić i na czym polega dieta, którą wybrałam, by schudnąć tyle kilogramów. Powiem jeszcze dodatkowo, że już tą dietę stosowałam z pozytywnym skutkiem, bo schudłam 20 kg, to było po pierwszej ciąży. Natomiast potem urodziłam dwójkę dzieci i nie planuję już czwartego, a przynajmniej tak mi się wydaje. Jest to więc dobry moment, żeby wrócić do tej wagi sprzed pierwszej ciąży. Ale słuchajcie, najpierw Wam powiem trochę teorii. Nasz organizm po to, żeby wytworzyć energię, spala węglowodany i tłuszcze, które dostarczamy mu do organizmu. W pierwszej kolejności spalamy węglowodany i kiedy dostarczamy do organizmu zbyt dużo pożywienia, organizm natychmiast ten nadmiar zamieni nam w tkankę tłuszczową. Więc tkanka tłuszczowa jest tak naprawdę takim magazynem energii dla naszego organizmu na ciężkie czasy, a odchudzanie jest w sumie niczym innym jak powiedzenie organizmowi stop, słuchajcie, właśnie ten czas ciężki nadszedł. I by skutecznie zrzucić ten nadmiar kilogramów, trzeba zmusić nasz organizm do tego, żeby spalił te zapasy, tą tkankę tłuszczową. Ale organizm będzie się bronił, dlatego odchudzanie nie jest takie przyjemne jak tycie, ani nie jest łatwe. Słuchajcie, stąd te efekty jojo, które są wynikiem tego, że organizm chce na siłę odbudować ten swój stan magazynu. I jakby na to spojrzeć w ten sposób, to no, odchudzanie, jak widać, nie jest proste. Dlatego wybrałam dietę, która polega na zmuszeniu organizmu do spalania mojego własnego tłuszczu. Brzmi to fantastycznie, tym bardziej, że można to osiągnąć w sposób prosty, bez głodówek, bez ciężkich ćwiczeń. Jak to zrobić? No brzmi pięknie, ale jest tutaj jeden haczyk. Haczyk polega na tym, że można jeść ile się chce, natomiast ilość produktów, która jest dostępna, jest dość krótka. Co można jeść? Można jeść tylko te produkty, które nie zawierają węglowodanów, gdyż jeśli dostarczymy je do organizmu, to organizm, by wytworzyć energię, spali je, zamiast spalić nasz tłuszcz. Ponadto w ciągu tych pierwszych dni musimy ograniczyć spożycie tłuszczów, gdyż chcemy, żeby organizm spalił nasz własny. I teraz tak, co możemy jeść?
Możemy jeść tuńczyka, możemy jeść kurczaka, schab, polędwicę sopocką, białko jajka. Stosując dietę wysokobiałkową, zmusimy nasz organizm do tego, by zaczął spalać nasz tłuszcz. Jeśli, słuchajcie, nie będziemy oszukiwać na jedzeniu, to trzeciego dnia wejdziemy w stan ketozy, czyli spalania tłuszczu. W naszym moczu pojawią się ciała ketonowe, które są efektem spalania tkanki tłuszczowej. Sprawdzić to możemy bardzo łatwo przy pomocy pasków Ketodiastix. I jeśli zaczniemy tą dietę w poniedziałek, to już w środę wieczorem będziemy w stanie ketozy. I słuchajcie, ketoza nie jest nadzwyczajnym stanem organizmu, bo gdy przebiegniemy rano 5 km, to będziemy w stanie ketozy, nawet o tym nie wiedząc. Ale utrzymywanie długo ketozy może być niebezpieczne dla naszego organizmu, dlatego ja podzieliłam tą dietę na takie cykle tygodniowe. I bardzo ważna rzecz. Dieta wysokobiałkowa jest dość jałowa dla naszego organizmu, dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy przyjmowali witaminy, do tego błonnik i kilka gramów tłuszczów nienasyconych, czyli takich tłuczonych na zimno. Pamiętajmy, jak w każdej diecie, żeby pić bardzo dużo wody, minimum 3 litry, ale to w każdych dietach trzeba pić wodę niestety. Słuchajcie, tak pokrótce to mniej więcej tak to wygląda. Pamiętajmy, żeby naprawdę robić wszystko z głową i jeśli, słuchajcie, decydujemy się na dietę, to tak jak w każdej diecie, czy to w tej, czy w innej, jeśli mamy jakieś niewykryte choroby w organizmie naszym, to może być to niebezpieczne dla naszego zdrowia, także jeśli się decydujecie na tą dietę, to skonsultujcie się z lekarzem. To na tyle. Słuchajcie, jeśli macie jakieś pytania dotyczące tej diety lub mojego odchudzania, to piszcie komentarze pod tym filmem. Zapraszam do oglądania moich następnych odcinków.